Już grudzień, a jak grudzień to śnieg, ale nie tak łatwo o śnieżycę w The Sims 4, chyba że posiadacie dodatek 4 pory roku. Wtedy pogoda przejmuje waszą rozgrywkę całkowicie. I to właśnie o tym rozszerzeniu dziś słów kilka. Oglądaj uważnie, bo w tym filmie możesz wygrać dodatek 4 pory roku do The Sims 4. Pamiętaj o wbiciu łapki w górę i obserwowaniu mnie. Jestem SimArtur i zapraszam do oglądania. Ciesz się czterema porami roku, podczas których dynamicznie zmieniająca się aura będzie rzutowała na wszystkie aspekty życia simów. Upał, słońce, wiatr, śnieżyca i tytułowe cztery pory roku wyraźnie się od siebie różnią warunkami pogodowymi, wyjątkowymi świętami oraz zajęciami dla simów. Z tym dodatkiem pojawiają się unikalne święta. Dzień Miłości, Święto Zbiorów, Zimowa Fiesta czy Nowy Rok. Na każdą z tych okazji możemy specjalnie udekorować dom i całą posesję. Nowością jest także system tworzenia własnych świąt. Sam zdecyduj, jakie okazje będą świętować twoi simowie. Nowa kariera, ogrodnik. Jeśli zawsze marzyłeś, by twój sim pracował z roślinami, to teraz już może. Faktycznie na początku zarobki godzinne nie są za wysokie, ale na wyższych poziomach kariery to nawet 460 simoleonów na godzinę. Nieźle, co? W połowie kariery będziesz musiał wybrać ścieżkę botanika albo florysty. Ja bym pewnie wybrał to drugie. Układanie kompozycji kwiatowych po ponad 300 simoleonów każda? Niezły biznes. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam ten dodatek, który chyba przez większość z was jest uważany za niezbędny. Deszcz jest bardzo ładnie dopracowany, tak jak i śnieżyca. Szkoda tylko, że śnieg już leżący na ziemi jest płaski, ale gdy sim przechodzi, to pozostawia na nim ślady, a to trochę urealnia jego wygląd, więc nie jest najgorzej. Grabienie i palenie liści jesienią, a może najpierw zabawa w liściach z ogrodowym strachem. Wiosną praca w ogrodzie i skakanie po kałużach. Latem znów praca w ogrodzie, wygrzewanie się w słońcu leżąc w dmuchanym basenie oraz jazda na wrotkach w wolniejszym czasie. Ale chyba najciekawsza to jest zima. Dajcie mi znać, jaka jest wasza ulubiona simowa pora roku. Moja to zdecydowanie zima. Jest w tym czasie mnóstwo śniegu, mróz na oknach i zamarznięta pobliska rzeka. A lepienie bałwana? Całą rodziną lub robienie aniołków w śniegu. Jeśli interesuje was łyżwiarstwo, to proszę bardzo. Wkładamy łyżwy i na lód. Nie zapomnijmy o ozdobieniu domu. Jest kilka dekoracji do wewnątrz, jak i przed domem. Możliwość personalizacji choinki i dekorowania jej jest bardzo miłą funkcją. Ale nie martwcie się, prezenty też się znajdą, które możemy otwierać wspólnie z rodziną. Jest to bardzo dobry dodatek, który doskonale uzupełnia simowy świat. O realistyczną pogodę, która naprawdę może zaskoczyć. A teraz czas na konkurs. Jeśli chcesz wygrać dodatek do The Sims 4 4 pory roku, to zapraszam do zabawy. Trzeba zrobić dwie rzeczy. Pierwsza. W tym filmie ukryłem 5 razy logo SimArtur. Wystarczy, że znajdziesz je i zapiszesz czas, kiedy się pojawiają. Czas ten oraz twój nick z YouTube wyślij do mnie w wiadomości prywatnej na Facebooku.
2. W komentarzu pod tym filmem napisz, co najbardziej ty lubisz w The Sims 4. Oczywiście nie zapomnij mnie obserwować. Konkurs będzie trwał tydzień, a wyniki podam w następnym filmie 10 grudnia. Dokładne informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Aha, i jeszcze jedna ważna sprawa. Pamiętajcie, żeby w komentarzu pod tym filmem nie pisać czasu, gdzie znajdują się loga, a wyłącznie odpowiedzieć na moje pytanie, które wcześniej zadałem. A czas wyślij w wiadomości na Facebooku. To bardzo ważne. Życzę wam wszystkim powodzenia. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i łapkę w górę. Życzę wam simowego tygodnia i do następnego. Trzymajcie się.